Konami Contra Returns. Gra, w którą grałem, <laughs> znaczy akurat nie w tę wersję, ale w, ko w Kontrę grałem <laughs> jakiś dawny czas temu. I'm younger, I'm older. Już widać, że będzie to platformóweczka. Mam nadzieję, że wszystko zadziała. I dwadzieścia minut spróbujemy razem zagrać w tę super gierę. Najprawdopodobniej. Obejrzymy sobie intro. Wygląda to bardziej, moim zdaniem będzie to wyglądało bardziej niż jak Duke, niż jak Contra. No ale zobaczymy, no. Nie jest źle.
Tap the shoot button.
Spoko, jest to platformówka, taka zręcznościówka, typówka. <laughs> Skakanie jakieś. Czyli bardziej jak e,
Grenades are thrown in ammunition reload.
Grenade. Kurde, standardowo zapomniałem nazwy gry. Się takim małym czołgiem jeździło. W każdym razie wygląda to naprawdę spoko. Na razie jest też łatwe, wręcz prymitywne. Come get some! Nie, to nie ta gra, sorry. <laughs> Mam unlimit tych takich fajnych petardek. To by było coś. Jest B O S S.
Tap the down button.
Aha. Samo mi ukucnęło.
Jump at the same time.
Tyson Fury. Dobra, jest przycisk od jump.
Tap jump again while in the air for a double jump.
Tap jump again. Dobra, skumałem już.
Double jump lets you jump higher. Watch out.
No dawaj, Ryu. Dawaj, ciśniem.
Fajnie to wygląda, naprawdę nie jest to prymityw. Fajnie zrobiona gra od Konami. Przynajmniej na tę chwilę nie żałuję, że się zapisałem do tej gierki. Nie wiem, czy ona już, jest już normalnie dostępna, ale wydaje mi się, że powinna być. Jeżeli nie, nawet, to pewnie już niedługo będzie dostępna. Ach. Drugi typo przyszedł mi pomóc. Hmm? <laughs> Grenade go zabił chyba. <laughs> Fajna i graficznie też nie najgorzej to wygląda.
Don't panic just yet.
Na razie oczywiście to jest e, taka poziom, e, że tak powiem, słaby, <laughs> ale, ale spoko, naprawdę.
Bill, where
Wydaje mi się, że może być fajowskie. Tyson Fury. O, nie zmieści się. Ale jaja, no. A można cyfereczki? Dobra, zobaczmy. Dobra, można cyfereczki, jest super. Także zagram tym razem trzy N X-em. Ach.
Urgent message. Personnel required at Galuga to secure trails of Red Falcon.
Trochę przycina, ale to chyba nie jest żaden problem.
Select story mode.
Story mode. Mamy kolejne intro. Jednego intra nie nagrałem, bo potem było logowanie do Google'a. A było fajne.
Emergency notice. Helicopter near Galuga. Please respond.
Please respond. Bill Riser.
This is Bill. Hanfeng and I just passed over the skies of Galuga, returning to base.
Zaraz zobaczymy, jak wygląda temat pay to wina.
There's really no end to this.
Też Konami? Nie wydaje mi się, żeby było jakoś pewne.
Tell me about the mission.
Znaczy nie, no.
We received reports about an unidentified target landing in Galuga.
Mobilna gierka, czyli na pewno nastawiona na hajs.
It looks like they are trying to activate the underground secret base.
Ale jeszcze do tego momentu nie dobrnęliśmy i być może nigdy nie dobrnę ja.
Please bring on wind of the situation. Bill, Han Feng,
Fly over to Galuga Archipelago. Infiltrate and destroy the enemy base.
Destroy the enemy base, tyle mi było potrzeba.
Ha ha! Let's see what these remnants can do.
Haha!
I will let them have a taste of my new weapon.
Dawać rysie.
Head to Galuga.
Uuu, to można zagrać kimś innym? Okej. Passive. Dobra, no na razie to standardowo. Są skóry jakieś. Czyli jest opcja płatności. Action. No ale screen ze starej kontry, nie? Classic Hero Build Riser. Dobra, ciśniemy. No fajnie, że takie projekty powstają i że można sobie jakoś tam wrócić do, do przeszłości, tak to nazwijmy. Chociaż to z przeszłością nie ma nic wspólnego. No ale jednak, no jest to jednak gra klasyk tak zwana. Chciałbym, żeby więcej gier, więcej firm robiło coś takiego. Między innymi Duke właśnie, Duke Nukem, żeby powstał na, na mobila. Możecie mnie, możecie mnie ten, e, wyprowadzić z niewiedzy, jeżeli Duke Nukem już jest na, na ten, na mobila, bo być może jest, a ja nie ogarnąłem. Albo nawet ogarnąłem, a moja pamięć nie pozwala ogarnąć, że ja już ogarnąłem. Pff, co za gamoń. Szkoda, że nie mam noża. Go tak cik, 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 nożem.
Hero will auto-aim and lock on when tapping on the shoot or skill button.
Alright. Mogę przytrzymać i cały czas. O ty, bączku. On tak nie strzela mocniej, o co chodzi? <laughs> O, takie buty. O kurde. No tak jak mówiłem, na razie jest to e, poziom taki przedszkolny, że tak powiem.
Spoko. Całkiem nieźle mi poszło, jak na moje <laughs> manualne umiejętności.
What we have here is an original Red Falcon.
Fajnie, naprawdę fajnie to wygląda. Myślę, że rzadko trafia się w gierkach, w którym ja mówię, że nie jest fajna i nie ma nic fajnego i że nie grajcie.
Bunch of goons. Tina, what are the results? Right away, sir.
Ale tym razem to naprawdę, no... Oprócz sentymentalnej, sentymentalnego podejścia do tej gry, to właściwie wszystko mi się na razie podoba. Dobra, mam jakiegoś level upa. Wiktory, trzy gwiazdki. Są postacie do wyboru, są skiny, czyli jest jakaś tam pewnie forma płatności przewidziana do tego.
Red Falcon has upgraded their weaponry. We shall not fall.
Stand a chance to get a gold weapon at the shop.
A. No i teraz się dowiemy.
Tap to draw a new weapon.
Free shot.
Assault rifle.
No super. Dobra. I tu jest free shot jeszcze. No nie jest to nic, nie jest to coś, co by było trudne. Skin. Opcja w dolarach, co prawda, ale nie wygląda to jakoś super drogo. Weapony. Wszystko za diaksy. Diaksy. No niestety, to nie są już kwoty. No za dolara można kupić sto. Ja oczywiście nie będę tego robił. Jeszcze tutaj jest coś item shop. No dobra. Nie będę komentował czegoś, co nie będę robił. Po prostu no jest kwestia płatności, są jakieś weapony do kupienia. Czy nie jest to aż takie kolorowe, jakby się wydawało, bo pewnie w pay to winie można o wiele lepsze bronie mieć. No ale cóż. Ja tu przyszedłem dla fanu. Lecimy dalej. jeden, dwa. Nie da się na razie nic wybrać. Skina też żadnego nie mam. Także lecimy, gramy. A jeszcze może coś tutaj da się upgrade'ować? Quick upgrade nie. Na czwartym poziomie. Action. W ogóle to zaskoczyła mnie ta gra, bo ja nie pamiętam, kiedy się na nią zapisywałem i nie obserwowałem tej gry, bo wiadomo, no kiedyś tam ja się zapisuję do dosyć dużej liczby gierek. dwa tysiące sześćset trzydziesty ósmy jest. O, w mordę. To my będziemy jeszcze żyli wtedy? Dobra.
Grenade.
Grenade. Eee, niezłą, niezłą mam teraz petardkę, tylko... Ech, chyba zasięg ma taki... A nie, jest okej zasięg. O kurde, jeszcze z dołu do mnie strzela. Gamoń.
I need backup! Dobra. A granaty są unlimit? Masakra, fajnie. Trafiłem, trafiłem. Naprawdę po pozytywnie na razie się odnoszę do tej giery. Na razie jest też faktycznie mega prosto w dalszym ciągu. Jest jakiś bosik. Czy też półbosik, to nieważne akurat. Dobra. Na granat nie ma bata, co? Mógłbym nie marnować, ale w sumie. No jest prosto, ale pół energii mi uwalili. Fart. No jak teraz od razu będę miał tego dużego, to nie mam szans.
Pie is overcooked.
You're welcome, Bill. Red Falcon just launched quantum warheads right at your location.
A, to ja mogę tam wskoczyć. Elegancko! No tak to jest, jak się nie czyta fabuły w ogóle. Trzy gwiazdki bez przesady. Ważne, że przeszedłem planszetę, reszta się nie liczy. <laughs> No już było gorzej, ale nadal było dość łatwo, bo nie zginąłem. Warha-, Warhorse Raid.
Don't worry, we can boost our abilities to better equip ourselves.
Dobra, hero.
System.
Whoever's behind this, I'll make sure he pays the price.
Tak jest. Okej. Wolałbym upgrade'ować tego granata, ale nie ogarnąłem.
When I thought we were close to victory. This is just
Story mode. Jest jeszcze P V P i Team Mode i jeszcze jest jakiś challenge, ale na od ósmego levela, P V P od dwunastego, Team od dwudziestego. Ja mam level trzeci, proszę cię bardzo. Dobra, nie mogę nic więcej zrobić, także lecimy planszetę numer trzy. O, tu mam coś do odbioru. Ech. Nie dadzą sobie odebrać.
Challenge me, kid.
Ja tu już mogę dednąć. Zawsze planuję nie dednąć w pierwszym odcinku, jeżeli, <laughs> jeżeli jest taka możliwość, ale coś czuję, że może być krucho. Dobra, lecę.
I have a surprise for you, Bill. There's a huge wave of aerial units coming your way.
O, takie budki.
Prepare to engage.
Let 'em come. They're just in time to try out my new toy.
Aha. No dobra. Dałem ciała. No spoko. Już ogarniam, o co chodzi. Lubię generalnie tego typu giereczki. <laughs> Warning.
I've cleared out the Red Fowl's
Od razu z grubej rury, co?
Wow, you're good.
<laughs>
Give me a minute and I'll meet you at the center of Galuga.
No problem.
No, została mu ostatnia energia. No było łatwe, było łatwe, bardzo łatwe nawet.
Nuclear warhead detonating in thirty seconds. Retreat immediately and head to the other side of Galuga.
Jakby była fabuła po polsku, to najprawdopodobniej bym ją czytał. Po angielsku mi się nie chce, po prostu gram. Ale raczej polecam, no jest to gra na pewno o grubej fabule, na pewno jest jakaś książka i tak dalej, i tak dalej. Dobra, mamy czwartą planszę, może tym razem coś odbiorę. Tak, uj, diamenty normalnie rozdają. Czyli nie jest tak, że koniecznie muszę mieć coś kupionego, tylko mogę też i zbierać te diamenty. A tu? Aha. Tutorial stage, first contact. Nic tutaj więcej nie ma, ale możemy spróbować zrobić cofkę. Mam tutaj w Hero coś do ogarnięcia.
Whoever's behind this, I'll make sure he pays the price.
Tak, B, S, A.
O tak.
The moon in the sky is the most beautiful.
Jest trochę postaci. Dobra, ale nie będę się, bo będę się bardzo podjarywał, a po co? Jak i tak tego nie będę miał nigdy. Na szóstym poziomie. Mam drugi level granatów.
Whoever's behind this, I'll make sure he pays the price.
Lecimy jeszcze jeden story. Najprawdopodobniej zdążę. Mamy dziewiętnastą minutę nagrania. No, z czystym sumieniem mogę polecić tę grę każdemu, kto e, choć trochę lubi platformówki. Nawet nie platformówki, takie zręcznościowe, e, strzelanki, no nie wiem, jak zwał, tak zwał. Widzicie, w co gram? Myślę, że jest to gierka dość, że dla niektórych będzie opcją sentymentalną, bo grali pewnie piętnaście dwadzieścia lat temu w kontrę na różne azjatyckie stare konsole ruskie, nie wiem jak, jakiej to było produkcji, <laughs> ale na pewno było sprzedawane u rosyjskich przyjaciół.
Use the front door. Hey kid, wanna bet who gets in there first?
Remember last time?
O Jezus, aha, tak można zeskoczyć normalnie.
You lost your cigar.
This time, buddy.
Oh, I love it when I'm ready for you, Paul.
Że też to musiało mi się zdarzyć. Goń się, przy-, przyjacielu! Co ty? Nie widziałem tego i dostałem niepotrzebnie jedną bombę.
Danger.
Dobra, jest jakaś skrzynia, może coś z tej skrzyni jeszcze zdążymy ogarnąć, zanim przyjdzie B O S S. Znowu screen ze starej kontry. Nie. Ta skrzynia to nic nie daje. O kurde, ja myślałem, że na lightowo, a ty tak ze mną zagrywasz, ryj, ryjuszku. Ale strasznie mało H P ma.
The, the destroyed Lance could see this, he'd definitely. Hold on. Coordinates confirmed.
Aha.
Sending you the helicopter is on its way. E T A five seconds.
Kurde, no jak to się stało? O, jakiś pomagier. Ile jeszcze poziomów?
Dobra, bo już mam mało H P. Dobra, dednął chyba. No mimo, mimo takiej, takiego poziomu raczej łatwego, no ja miałem problemy, <laughs> jak widzieliście, ale to jest kwestia pogrania troszkę i przyzwyczajenia się do tego, skąd latają, jak latają, gdzie latają te pociski, nie wiem, wszystko co tam zabiera H P. Dla mnie naprawdę gra fajna, zaskoczyła mnie, na pewno będę ją polecał, polecam też i wam w tej chwili.
Take a close look at this recent invention by Lance High.
Zobaczmy jeszcze, co tutaj mam do zrobienia takiego na teraz i będziemy kończyć. Ale na pewno zobaczycie mnie jeszcze w tej grze. To jest niemożliwe, żebym się nie zdecydował zagrać w tę gierkę jeszcze raz. Często mówię tak, a potem nie gram, no bo jestem wkręcony jakby w rukoj i, i przez to nie znajduję aż tyle czasu, ile bym chciał. Ale naprawdę gra jest warta ogarnięcia. Level szósty to już wiem.
Whoever's behind this, I'll make sure he pays the price.
Coś tutaj mam jeszcze do wzięcia. W settingsach mam coś na czerwono. Aha, to mam, mogę sobie zrobić weryfikację, ale to później. I jeszcze tutaj. Launch Event Daily. Zobaczmy, co jest w Daily do wzięcia. pięć tysięcy monetek. I tutaj coś. Myślałem, że znowu diaksy, ale niestety. Jeżeli na Discordzie, dobra, Discord pewnie ogarniemy sobie poza nagraniem i ewentualnie Facebooka. Dobra. dziesięć diaksów padło. Not open. A, jeszcze jedną rzecz tam miałem i nie zrobiłem tego. Dobra. Event Center. Launch Event. Uuu, nuclear battery. Dobra, game mody. I tu mamy za to, że pierwszy raz coś kupiłem, chociaż nic nie kupiłem. Aha. Czyli taka nakrętka, typowa nakrętka nakręcająca. <laughs> Monthly. No spoko. To by było na tyle. Level piąty zdążyłem osiągnąć. Grę naprawdę polecam. Wydaje mi się, że wy też spróbujecie sobie w to zagrać. Naprawdę, zobaczmy się w następnych odcinkach, zobaczymy, co tam dalej słychać w tej gierce, czy uda mi się zdobyć jakichś heroesów, czy będę miał jakieś skiny, czy będę miał jakieś inne bronie. Mam nadzieję, że napiszecie coś o tej grze w komentarzach. Trzymajcie się. Nara!